Cześć! Obiecałem w poprzednim odcinku opowiedzieć Wam o tak zwanych buforach. Otóż w zdrowym organizmie wszystkie narządy oraz płyny mają własne, ściśle określone wartości pH, potencja hydrogenii, pamiętamy z poprzedniego odcinka. Krew, limfa oraz mocz podczas porannego badania powinny mieć odczyn lekko zasadowy, na przykład krew pH 7,34 do 7,45, a dokładnie 7,365, limfa na przykład powinna mieć pH 7,41 i tak dalej. Nawet niewielkie zmiany pH krwi zmuszają organizm do wydatkowania dużej ilości energii w celu przywrócenia jej prawidłowego odczynu. Jeśli proces ten będzie się pogłębiał, pojawią się groźne konsekwencje, bo spadek pH krwi poniżej 6,9, czyli kwasica, lub wzrost powyżej 7,9, zasadowica, stanowią śmiertelne zagrożenie. Jako granicę normy pH krwi przyjmuje się odczyny o wartości 7 do 7,7. Wartość pH nie może być niższa niż 7,0, ponieważ zaburzy to oddawanie tlenu przez erytrocyty, czyli czerwone ciałka krwi do tkanek i komórek. W takim przypadku dochodzi do tak zwanej rulonizacji, czyli zlepiania się erytrocytów. Przypomina mi to, proszę Państwa, dropsy, gdzie poszczególne cukierki są posklejane ze sobą. Zmniejsza się więc w ten sposób powierzchnia czynna erytrocytów, wskutek czego przenoszą znacznie mniej tlenu. I przy okazji rulony erytrocytów działają jak korki w naczyniach krwionośnych, mogąc prowadzić do udarów mózgu lub zawału mięśnia sercowego. Jednak organizm jest w stanie utrzymywać nawet w niesprzyjających warunkach i przez bardzo długie okresy równowagę kwasowo-zasadową krwi. Dzieje się tak dzięki systemom buforowym. To one powodują, że pH płynów ustrojowych zmienia się tylko w niewielkich granicach. I teraz pora zadać sobie pytanie, co to są bufory? Otóż bufory są to roztwory słabych kwasów i ich soli lub słabych zasad i ich soli. pH buforów nie zmienia się lub ulega nieznacznym tylko zmianom podczas dodawania do nich kwasów albo zasad. Do układów buforowych należą na przykład bufor wodorowęglanowy, którego stężenie może być regulowane przez płuca i nerki, bufor fosforanowy, którego stężenie jest regulowane przez nerki, oraz bufor białczanowy o bardzo dużej pojemności, w skład którego wchodzi przede wszystkim hemoglobina i oksyhemoglobina. Nazwy nie są dla nas tu najważniejsze. Ważne jest, abyśmy mieli świadomość, jak wspaniale działają te nasze cudowne organizmy.
Znaczną pojemność buforową musi oznaczać się zwłaszcza krew. Dlaczego? Ponieważ nie tylko transportuje substancje pokarmowe do tkanek, ale również odbiera z nich produkty metabolizmu. Znaczącą ilość tych produktów przemiany materii stanowią kwasy. Buforowe układy krwi zapewniać więc powinny utrzymanie prawidłowego i stałego pH krwi. Tym niemniej krew przyjmuje tylko ograniczoną ilość odczynu kwasowego. Nadmierna ilość niezneutralizowanych kwasów będzie więc zalegać w komórkach. I podobnych układów buforowych oprócz krwi potrzebują tkanki, ponieważ kwasy pojawiają się w pierwszej kolejności właśnie w ich obrębie. I oczywiście nasz organizm potrafi doskonale regulować stężenie zasad i kwasów właśnie dzięki buforom. Nie posiadają one jednak nieograniczonych możliwości. I jak powiada dr Mirosław Mastej, doskonały, świetny lekarz, którego znam osobiście, pozwolicie, że zacytuję jego słowa z mojej publikacji Jak skutecznie i bezpiecznie się odkwasić oraz zadbać o właściwe parametry organizmu. Więc dr Mastej mówi w sposób następujący. Nasze układy buforowe są na tyle wydolne i silne, że chronią nas przez kilkanaście lat przed groźnymi konsekwencjami kwasicy. Ale powoli przez te lata rezerwa buforowa, mimo że olbrzymia, ulega stałemu zmniejszeniu. Tyle dr Mastej, doktor nauk medycznych. Tak więc, kiedy już spowodowaliśmy naruszenie stanu naszej równowagi kwasowo-zasadowej, czyli mamy silnie zakwaszony organizm, to potencjały buforowe ulegają wyczerpaniu. Oznacza to, że tkanki pozbawione są zapasów związków mineralnych neutralizujących kwasy. Dochodzi wówczas do obniżenia tempa przemiany materii. Ulega również spowolnieniu, proszę Państwa, tempo odnowy komórek. Komórki przestają więc pracować efektywnie, są przeciążone. Dochodzi do zaburzeń funkcjonowania układu immunologicznego, który dla prawidłowej pracy wymaga odpowiedniego zaopatrzenia witaminy w składniki mineralne, którymi, jak powiedzieliśmy, organizm już nie dysponuje. Cóż więc z tego, że organizm posiada sprawne systemy buforowe? Jeśli nie dbamy o nie i systematycznie zakłócamy ich działanie, zakwaszając lubością organizm, to z czasem ich możliwości się wyczerpują. I o tym porozmawiamy na następnym naszym spotkaniu. Do widzenia, do usłyszenia, jak zawsze.